Czy Rocketman, filmowa biografia Eltona Johna, ma szansę powtórzyć sukces Bohemian Rhapsody? Zaczynamy! Cześć wszystkim, ja nazywam się Karol Gajos, witam na kanale Popcornerd. Rocketman wyreżyserowany jest przez aktora Dextera Fletchera, który debiutował za kamerą uroczym Eddie the Eagle. I później zastąpił Bryana Singera na planie Bohemian Rhapsody, gdy ten został odsunięty dyscyplinarnie od projektu. I byłem tym bardziej ciekaw, w jaki sposób podejdzie do Rocketman i zróżnicuje te dwa filmy, ponieważ życiorysy obu muzyków łączy bardzo wiele podobieństw. Elton John, podobnie jak Freddie Mercury, rozpoczynał karierę w Wielkiej Brytanii, musiał zmierzyć się z błyskawicznym sukcesem, swoją seksualnością, toksycznymi relacjami, uzależnieniami i obaj zresztą mieli słabość do kolorowych strojów. O wyzwaniach scenarzystów w trakcie pisania filmów biograficznych opowiadałem ostatnio w recenzji Tolkiena. Jeśli jeszcze nie widzieliście tego materiału, zapraszam was serdecznie do oglądania. W każdym razie moim zdaniem biografie muzyków to niemalże osobny gatunek filmowy, bo wielu z nich mierzyło się z bliźniaczymi dylematami, popełniając podobne błędy. Dlatego o ucieczce od schematyczności decyduje bardzo często talent twórców do nadania unikalnego stylu opowiadanej historii. Ale przede wszystkim wydobycie niuansów psychologicznych danego artysty i położenie akcentu na konkretnym aspekcie jego osobowości. Mimo wielu podobieństw szybko uświadamiamy sobie, że są one jedynie pozorne, ponieważ Rocketman obdarzony jest własną, unikalną tożsamością. Rzeczą, która rzuca się w oczy praktycznie od pierwszych scen, jest to, że film balansuje pomiędzy tradycyjną narracją a introspekcyjnym przedstawieniem uczuć bohaterów za pośrednictwem scen musicalowych wykorzystujących piosenki Eltona Johna. Takie fragmenty często są bardzo efektowne, uwypuklając emocje poprzez wykorzystanie elementów fantastycznych, mniej lub bardziej nawiązujących do teledysków muzyka. W kilku momentach takie zabiegi zostały wykorzystane jako ciekawy, organiczny sposób na dokonanie przeskoków czasowych. I nie ukrywam, jeśli pasują do reszty filmu, jestem fanem tego rodzaju zabiegów zaplanowanych już na etapie pisania scenariusza. I tutaj sprawdzały się wyjątkowo dobrze od samego początku, nadając filmowi świeżości. Jedna rzecz, która praktycznie zawsze broni się w biografiach piosenkarzy, to oczywiście muzyka. I nawet jeśli nie jesteście wielkimi fanami twórczości Eltona Johna, to trudno nie być tutaj zachwyconym bardzo fajnymi aranżacjami. Tym bardziej, że wszystkie utwory wykonują odtwórcy poszczególnych ról. Jedna rzecz, na którą jednak zwróciłem uwagę, to to, że w kilku scenach było dosyć mocno odczuwalne to, że do poszczególnych emocji próbowano dobrać odpowiednie utwory i o ile w niektórych przypadkach tekst leży idealnie, to już w niektórych niekoniecznie. I nieco żałuję, że twórcy nie pokusili się o napisanie zupełnie nowych, oryginalnych piosenek, może nawet przez samego Eltona Johna. Natomiast jeśli chodzi o drugi element, który decyduje o sukcesie biografii, to stworzenie wiarygodnego i intrygującego portretu psychologicznego artysty i zbudowanie ciekawej narracji nie tylko wokół wydarzeń z jego faktografii, ale przede wszystkim jego konfliktów wewnętrznych. I szczęśliwie Elton John w wykonaniu Tarona Egertona jest postacią, z którą bardzo łatwo nawiązać więź i praktycznie od początku do końca. Mimo iż film porusza motywy, które już wielokrotnie widzieliśmy w innych filmach, to byłem zaangażowany emocjonalnie w jego historię. Duża w tym zasługa samego aktora, który po raz kolejny udowadnia, że jest nie tylko charyzmatyczny i sympatyczny, Ale przede wszystkim utalentowany. Jest to szczególnie widoczne w świetnie napisanych scenach zbudowanych wokół bardzo długich wypowiedzi. I w trakcie kilkudziesięciu sekund aktor potrafi płynnie przejść od jednych skrajnych emocji do drugich, co pokazuje niuansowość kreacji, ale i doskonałe zrozumienie uczuć bohatera. Wielokrotnie cieszyło mnie to, że twórcy doskonale zdają sobie sprawę z efektywności takich momentów i opierali się pokusie przecinania takich monologów przebitkami, a wręcz wydłużali je do maksimum. A na dodatek uwypuklali je, pokazując bohatera w wielu kontrastujących sytuacjach. Przykładowo zmuszając bohatera do odgrywania szczęśliwej osoby w momentach, w których bardzo cierpi. Byłem też miło zaskoczony, że bohaterowie robią coś na przekór naszym oczekiwaniom. I często sądzimy, że wiemy, w jaki sposób dokładnie potoczy się dana scena, ponieważ widzieliśmy ją już w kilkunastu innych filmach, gdy nagle postaci mówią lub robią coś wbrew naszym przyzwyczajeniom, dzięki czemu oglądałem film ze stale rosnącym zainteresowaniem. W sumie jak o tym myślę, to całkiem zabawne, że w filmie Sing Taron Egerton wcielał się w małpę, która pod sam koniec filmu wykonywała piosenkę Eltona Johna I'm Still Standing, a tutaj wciela się właśnie w tego muzyka. Dodatkowo pomaga fakt, że nie tylko Taron Egerton, ale praktycznie cała obsada jest tutaj bardzo dobra. No dosłownie, łącznie z epizodystami, którzy pojawiają się na jedną lub dwie sceny. Szczególne wrażenie zrobili na mnie Jamie Bell, znany z mojego ukochanego Billy'ego Elliota, oraz Richard Madden. Jeśli jest jeden drobiazg, na którym mógłbym zwrócić uwagę, to to, że w pewnym momencie na dość wczesnym etapie filmu historia przez kilkanaście minut oddala się nieco od emocji Eltona Johna, skupiając się na przepchnięciu fabuły przez kilka istotnych wydarzeń z perspektywy jego faktografii. W tym krótkim fragmencie rzeczy raczej po prostu działy się na ekranie, niż bezpośrednio wynikały jedno z drugiej i nieco moje zaangażowanie siadło, ponieważ nie wydały mi się zbytnio powiązane z emocjami głównego bohatera, ani z głównym konfliktem psychologicznym, którego tutaj wam nie zdradzam, ponieważ chcę, żebyście sami go odkryli. Na szczęście elementy wprowadzone na tym etapie odgrywają bardzo duże znaczenie w późniejszej części filmu i tam faktycznie służą pogłębieniu konfliktu wewnętrznego Eltona. Z perspektywy całości zatem ten fragment się broni, natomiast nieco żałuję, że początek drugiego aktu nie jest nieco lepiej zbalansowany i tyle. Sytuację zresztą ratuje fakt, że w tym momencie także pojawiają się piosenki. Zdecydowanie może mniej organiczne niż w reszcie filmu, za to bardzo skutecznie podkręcające tempo, co mi osobiście bardzo ułatwiało przeczekanie, aż historia wróci na właściwe tory. Tylko nie zrozumcie mnie źle, praktycznie cały film jest opowiedziany, poprowadzony i zrealizowany bardzo dobrze. Rocketman to zaskakująco intymna, wiarygodna psychologicznie, angażująca emocjonalnie i wzruszająca historia, dlatego ten film otrzymuje ode mnie duży popcorn. Dzięki serdecznie za oglądanie. Jeśli chcecie wesprzeć kanał Popcornerd, zapraszam do subskrypcji, włączenie powiadomień poprzez naciśnięcie dzwoneczka, a także polubienie oraz udostępnienie tej recenzji. To wszystko na dzisiaj. Ja nazywam się Karol Gajos, jestem nerdem, ale jestem z tego dumny. Do zobaczenia w kinie. Pa, pa!